W ostatnich latach zdążyliśmy przyzwyczaić już się do sytuacji, w której deweloper prezentuje grę, której premiera oddalona jest o wiele lat w przód. Zdążyliśmy przyzwyczaić się również do sytuacji, kiedy premiera wielokrotnie jest przekładana. Tym bardziej miłym zaskoczeniem podczas konferencji Xboxa, która odbyła się 25 stycznia 2023 roku, była prezentacja gry Hi-Fi Rush, której premiera odbyła się natychmiast. Dzisiaj pokażę wam tą grę, opowiem o niej i powiem, czy warto z nią zagrać, ale zespoileruję od razu na początku, że jest to jedno z większych moich growych zaskoczeń ostatnich miesięcy. Mam nadzieję, że odcinek się spodoba. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś tutaj nowy, a ja życzę miłego oglądania. Postaram się w tym filmie uniknąć spoilerów, a to, co widzicie na waszych ekranach, to jest sam początek gry, to jest film wprowadzający do fabuły. Wcielamy się w tej grze w chłopca, który w wyniku niefortunnego zdarzenia podczas operacji, w której miał dostać cybernetyczną rękę, dostaje oprócz cybernetycznej ręki również wszczepionego w siebie iPada. I od tego momentu rytm zaczyna rządzić jego światem i jego życiem, no i staje się wojownikiem, który podczas gry będzie walczył z tą korporacją, która zrobiła mu to, co mu zrobiła. Ale no nie chcę spoilerować fabuły, ale tak, walka z korporacją i ta walka z korporacją przewija się przez całą grę i nadaje sens temu i humor temu, bo jest bardzo dużo odniesień do popkultury, odniesień do korporacyjności, do korposzczurów, dużo żartów na ten temat i ogólnie gra jest przepełniona super humorem i takim humorem, który zarówno odpowiada i który mogą odbierać młodsi, jak i starsi gracze. Nawiązań i skojarzeń z Ratchet & Clank w tej grze dla mnie jest bardzo dużo. Microsoft, znaczy się Xbox, od lat chciał mieć swojego Ratcheta i Clanka i mam wrażenie, że właśnie go dostał. Hi-Fi czy Hi-Fi Rush jest naprawdę tym, czym dla PlayStation był Ratchet i Clank dla Xboxa. Gra jest prze, prze świetna i wiem, że w recenzji powinienem powiedzieć to na samym końcu tego filmu, ale powiem wam już teraz, jeżeli macie możliwość, macie Game Passa albo po prostu kupcie tą grę, biegnijcie i w nią zagrajcie, bo jest świetna. Jest to gra rytmiczna, ale w sumie ta rytmiczność, oprócz tego, że na niej oparta jest walka w tej grze, no bo trzeba uderzać w rytm i ten rytm nadaje tej walce dynamiki i zwiększa wasze obrażenia, to nie jest czymś, na czym ta gra się w głównej mierze opiera, nie jest czymś, co nas zbytnio absorbuje. To po prostu jest bardzo, bardzo dobra gra przygodowa ze świetną fabułą, ze świetnie napisanymi postaciami, zarówno główną postacią Chaya, tak ma dziwne imię Chai, jest jeszcze jedno dziwne imię, Makaron, ale to też nie chcę wam spoilerować. Świetnie napisane postacie, świetnie napisane żarty, świetna, wartka fabuła, masakrycznie genialne walki z bossami, których jest sporo, Oczywiście gra ma swoje gorsze i lepsze momenty, jak wszystko, jak życie. Jak książka, jak serial i jak film. Również tutaj znajdują się i zdarzają się trochę gorsze fragmenty w rozgrywce, kiedy akcja troszkę zwalnia i chwilowo, ale to naprawdę chwilowo zaczyna wiać nudą, bo zaraz znowu wracamy do epickich dialogów, tekstów, żartów, walk, muzyki świetnej. Gra jest przepełniona świetną muzyką, no bo jak na grę rytmiczną przystało, to tutaj muzyka gra główne skrzypce. Tak, dziwnie to zabrzmiało, ale muzyka jest świetna. Gra ma również tryb streamerski, więc można ją streamować. Wtedy te takie znane piosenki są powycinane i zastąpione innymi fragmentami muzyki, ale cała muzyka jest naprawdę świetna. No i to jeszcze, o czym nie powiedziałem, a co na pewno widzicie, co prawda widzicie film, ale tak wygląda gra. Gra ma świetną kreskę i świetną grafikę i naprawdę wygląda rewelacyjnie. Hi-Fi Rush jest tytułem, który mnie totalnie, totalnie zaskoczył i no miło mnie zaskoczył. Za chwilę zobaczycie już sam gameplay, samą rozgrywkę, to też jest cały czas ten sam początek gry, więc spokojnie, dzisiaj będzie bez spoilerów. No i tak jak powiedziałem, gra wygląda świetnie, ma piękny styl, ale również czasem są takie gry, które mają piękny styl kreskówkowy, ale graficznie to nie domaga, a tutaj naprawdę wszystko stoi na najwyższym poziomie. Jest również część momentów platformowych, gdzie trzeba skakać, ale jest dużo walki, tak jak już powiedziałem, walka oparta jest na rytmie, ale jest oparta również na kombosach. Potem dochodzą coraz bardziej skomplikowane mechaniki, dostajemy jeszcze towarzyszy, którzy nam podczas tej walki będą pomagali. Towarzyszy nam śliczny kotek. Dużo by opowiadać, ale im więcej chcę opowiadać, tym bardziej bym wam pewnie to wszystko zespoilerował. Zobaczcie, to już jest gra, tak ona wygląda i jak sami widzicie, wygląda tak, jak wyglądają filmy w tej grze, czyli wygląda prześwietnie. Podczas rozgrywki odwiedzimy również naszą kryjówkę. W tej kryjówce będziemy oglądać to, co udało nam się już odblokować, wszystkie znajdźki, elementy kolekcjonerskie. Tam można również porozmawiać z innymi członkami naszej ekipy, naszej bandy, naszego mini ruchu oporu, który przeciwstawia się temu korporacyjnemu ciemiężcy. I te piękne roboty,
Więcej niż 10 skrzyń naraz. Zobacz, co narobiłeś.
którym kazano nosić więcej niż 10 skrzyń i te komunikaty, które się z megafonów tutaj rozlegają, że zwolnienie lekarskie należy dostarczyć z 6-miesięcznym wyprzedzeniem. Naprawdę Naprawdę to jest świetne i jeżeli ktoś z was pracuje w korporacji, to tutaj na pewno się będzie dobrze bawił, ale tak jak powiedziałem, młodsi gracze na pewno też tu się odnajdą, nie ma jakiejś brzydkiej przemocy, także gra jest dla wszystkich i trafia do każdego odbiorcy, niezależnie od tego, czy jesteście młodsi, czy starsi, a to jest moim zdaniem wielka, wielka zaleta i to również było właśnie zaletą Ratcheta i Clanka, bo w Ratcheta mógł grać 6-letni chłopak, jak i 30-letni facet i bawić się równie dobrze. Mamy też tutaj zresztą zbieranie nakrętek, zbieranie trybów, tak jak było w Ratchetie. Mamy rozwój postaci, mamy rozbudowanie naszego arsenału umiejętności. Naprawdę gra mnie mega zaskoczyła, bo to jest duża, pełnoprawna produkcja. Czas gry około 10 godzin. Oczywiście zależy, jak gracie, ale jest też powtarzalność, bo każdy przedmiot, czy każdy etap po zakończeniu dostaje ocenę, więc te oceny można maksować i robić je coraz lepiej. Za chwilę zobaczycie pierwszą walkę, tutaj znowu film, za chwilę zobaczycie pierwszą walkę w tej grze, kiedy Chai w ogóle dowiaduje się, jak działa jego ten wszczepiony iPod w jego serce, trochę jak Iron Man, prawda? W ręka, cybernetyczna ręka i ten iPod, no i tak jak powiedziałem, rytm, muzyka zaczyna rządzić życiem Chaia, no i pozwala mu pokonywać przeciwności i te roboty. Za chwilę zobaczycie, jak wygląda pierwsza walka, ale uwierzcie mi, że ta pierwsza walka jest taka lightowa, a potem się już zaczyna tyle dziać na ekranie, ale to też jest dobrze zrobione, bo twórcy stopniowo wprowadzają te nowości, nie jesteśmy tym zasypani. Na początku pozwalają pokazać, jak działa rytm, potem dostajemy kombosy, ultimate, tak jak powiedziałem, towarzyszy i cała gra jest rytmem, ale też już to mówiłem, że ten rytm nie psuje tutaj zabawy. To jest po prostu pełnoprawna, singlowa gierka ze świetną fabułą. Jak to widzę, to od razu chce mi się grać i wracać do przygód Chaia i jeszcze maksować te wszystkie levele, pokonywać bossów. Walki z bossami na najwyższym poziomie, chyba też to już mówiłem, ale jak się powtarzam, to wybaczcie. Jak wiecie na pewno, ja nie piszę swoich odcinków, tylko mówię to na bieżąco, co czuję i zawsze mówię to, co czuję właśnie. Tutaj Chai zrozumiał, jak to działa.
Jeśli dobrze rozumiem, po pierwsze, w środku mam odtwarzacz muzyki. Raczej nie powinien się tam znajdować. Po drugie, napędza moje nowe roboramię. Po trzecie, synchronizuje wszystko z rytmem. I brzmi to niedorzecznie, ale kiedy odpala się muzyka, to czuję się jakbym był na scenie.
No to szybko podsumowując, Hi-Fi RUSH, świetna gra, wielkie moje zaskoczenie, jedno z większych zaskoczeń ostatnich miesięcy, to na pewno. Jeżeli macie możliwość, macie okazję, to koniecznie zagrajcie w tą grę. Nie gwarantuję, że wam się spodoba, ale mi spodobała się bardzo. Jeżeli chodzi o ocenę punktową, bo wiem, że wiele osób potrzebuje takiej oceny, to jak dla mnie 9 na 10. Bo zawsze do ideału coś mogłoby być więcej. Także Hi-Fi Rush 9 na 10 od Grabartka. Zagrajcie. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybuj kanał, jeżeli jesteś nowy, a ja życzę miłego dnia.